Bienvenue, witam w kolejnym wideo o francuskim. Dzisiaj ważna sprawa, osoba on, kto to w ogóle jest, kiedy się tego używa. Zapraszam. Przede wszystkim widzimy tutaj oczywiście zaimki osobowe, je, tu, il, elle, nous, vous, il, elle i do nich dobieramy formy czasowników, tak odmieniamy czasowniki przez te osoby i tutaj w trzeciej osobie pojedynczej w tabelach odmian zobaczycie również osobę, zaimek osobowy on. Także będzie on przybierał formy czasownika, formy gramatyczne trzeciej osoby liczby pojedynczej. Na razie nie zastanawiamy się, co on oznacza. Chodzi o formę osobową, czyli na przykład on est, on a, on va, on fait, on dit, on parle, on se comprend. Zwróćcie uwagę, że zaimek zwrotny się jest też taki tutaj se, tak jak do il albo elle. Ok? Formy gramatyczne. Formy gramatyczne do trzeciej osoby liczby pojedynczej. Natomiast co on oznacza? No to już jest inna sprawa. Przede wszystkim oznacza on my. Wiemy, że my to jest po francusku nous i forma z końcówką ONS w 99% przypadków. Natomiast osoba on oznacza również my. Jak to wygląda? Nous commençons, on commence, to znaczy dokładnie to samo. Tej formy będziemy używać, tej on, w języku mówionym najczęściej. To jest oszczędność czasu, ponieważ mamy o jedną sylabę mniej, oto on na końcu, które wypowiadamy w osobie nous, a w osobie on mamy odciętą tę sylabę, prawda? Czyli jest on commence. No możecie się zapytać w takim razie, po co w ogóle jest to nous? No ta forma czasownika, ta forma commençons, ta z końcówką ONS jest dość ważna. Będziemy jej na przykład używać, kiedy będziemy robić tryb rozkazujący, tak? I ta forma będzie nam potrzebna. No i oczywiście w języku takim standardowym, w języku też oficjalnym, no to osoba nous, ona musi istnieć, musi być. Ouais. Nous avons encore une heure. Qu'est-ce que nous faisons? On a encore une heure. Qu'est-ce qu'on fait? Patrzcie, jak krócej, o wiele krócej, prawda? O wiele, aż o dwie, całe dwie sylaby krócej. Matko, nie? Co za oszczędność czasu. Qu'est-ce que nous donnons à Léa pour son anniversaire? Qu'est-ce qu'on donne à Léa pour son anniversaire? I też jest ważna sprawa, że jeżeli uznajemy, że on to jest my, to musimy też dostosować wszystkie elementy do właśnie osoby my, czyli na przykład jeżeli mówimy on va au cinéma i chcemy powiedzieć, że nasz film, no to jest notre film, prawda? Nie będziemy używać formy do niej albo do niego, tak? Jego film czy jej film, prawda? Będziemy używać notre film, ponieważ chodzi o znaczenie osoby on jako nous. Notre film commence à 20h. Tak samo jeżeli na przykład mamy przymiotniki, czy jakieś imiesłowy przymiotnikowe, prawda? Będziemy je dostrajać do osoby liczby mnogiej, czyli jesteśmy zmęczeni, on est fatigué. I tutaj w języku pisanym dopiszemy to s na końcu jak najbardziej.
Ma sœur et moi, on est grande. I tutaj nawet do rodzaju żeńskiego sobie to dopasowaliśmy, prawda? Czyli grande, musimy jednak to dopasować do liczby mnogiej, tak? Tego, ponieważ odnosimy się do liczby mnogiej, no my, tak? Mimo tego, że forma czasownika jest do liczby pojedynczej. Tak samo nous, on prend un taxi. Et vous? Czyli jeśli chodzi o nas, tak? Nous, które podkreśla nam mocne takie toniczne nous, prawda? Czyli jeżeli my bierzemy taksówkę, tak? Czyli widzimy, że my to jest nous, a bierzemy to jest on prend. Ok? Równie dobrze moglibyśmy powiedzieć nous, nous prenons un taxi, tak? Czyli powtarzamy to nous. Jeszcze kiedyś sobie powiem oddzielnie o zaimkach tonicznych, tych takich mocnych, które stoją zawsze bez czasownika. Natomiast widzicie, prawda? Widzicie, na czym to polega. Jeżeli chcę podkreślić, że chodzi o nas, a nie o was, albo o mnie, albo o ciebie, tak? No to podkreślamy to właśnie tym nous, tak? Nous, on prend un taxi. Et vous? Właśnie. On finit? On y va. Bardzo często to będziemy słyszeć, kiedy zagrzewamy kogoś do tego, żeby coś zrobił, kiedy zaczynamy jakąś czynność, zaczynamy jakieś przedsięwzięcie, albo po prostu jedziemy. On y va. On est bien ici. On est là. A kiedy chcemy powiedzieć, że jesteśmy na miejscu, jesteśmy w ogóle obecni, tak? Là to jest takie tam, można powiedzieć. Tak?
Bonjour.
On te retrouve aujourd'hui en France. Si tu as vu la dernière vidéo, tu sais qu'on est là, on est confiné, mais on a du temps de libre et du coup on s'est dit que c'était l'occasion parfaite pour répondre à des questions qu'on nous pose souvent sur YouTube et Instagram.
Bah, toujours.
On en a reçu énormément.
Beaucoup, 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 beaucoup.
On va essayer de ne pas faire une vidéo trop longue et on va répondre au maximum de questions possibles.
Oui.
Alors,
On commence le scroll?
on n'attend pas plus, c'est parti.
Zaimek on może również oznaczać ktoś. Quelqu'un sonne à la porte, tu peux ouvrir? Ktoś dzwoni do drzwi, możesz otworzyć? Równie dobrze możemy powiedzieć on sonne à la porte, tu peux ouvrir? Ponieważ tak naprawdę nie obchodzi nas, kto to jest. Słyszymy bardziej tę czynność pukania do drzwi i jednak wiemy, że jest to na pewno jakaś osoba, to nie jest jakieś zjawisko atmosferyczne, jak na przykład il pleut, czyli pada, tak? To wtedy on jest zawsze osobowy, to jest zawsze jakaś osoba. No to w tym momencie no, nie bardzo nas obchodzi, prawdopodobnie jest to jakaś jedna osoba, prawda? Quelqu'un m'a volé mon portefeuille. On m'a volé mon portefeuille. Ukradziono mi. Będziemy to tłumaczyć na takie nieosobowe ukradziono, prawda? Ktoś mi ukradł portfel. Monsieur, quelqu'un vous appelle par téléphone. Tak? Czyli ktoś pana prosi. Monsieur, on vous appelle par téléphone. Tak? Nawet nie wchodzimy w szczegóły, kto to jest, ile jest tych osób, czy jest jakaś sekretarka. No nie, to jest nieważne. Pan jest proszony do telefonu, można to przetłumaczyć nawet na stronę bierną.
No właśnie, teraz zaimek on to również może być ogólnie jacyś ludzie. To jest bardzo podobne do tego ktosia. Czyli na przykład cette rue est fermée, on fait des travaux. Robią remont. Są robione remonty, robione jakieś roboty na drodze. I teraz to, kto to może być? Jacyś les ouvriers, jacyś to mogą być, prawda, robotnicy, to może być la mairie, urząd miasta, ktoś, kto to zleca, czy cokolwiek. No ale to nas nie interesuje, kto to jest. O to właśnie chodzi. On fait des travaux. Jakby nie podkreślamy tej, nie dajemy tej informacji, kto to w ogóle jest. Po prostu tak jest zarządzone. Ktoś to robi, tak? On fait des travaux. Podobnie, quand est-ce que l'on ouvre ce magasin? Kiedy otwierają ten sklep? No prawdopodobnie jacyś tam właściciele, prawda, tego sklepu, le propriétaire. Nie interesuje nas, kto to jest. Zwróćcie też uwagę na to le, które tutaj dałam. Czasami tak się zdarzy, że chcąc być bardzo takim eleganckim, dajemy to l, ono jest takie wyłącznie kosmetyczne. Ono nie ma żadnego znaczenia takiego semantycznego, w sensie nie wnosi to żadnej dodatkowej informacji. Ono jest typowo kosmetyczne po to, żeby nie zrobić tutaj elizji z tym k. Ponieważ jeżeli zrobimy k on, wyjdzie nam <laughs> no, takie brzydkie słowo con i to jest takie przekleństwo, można kogoś bardzo obrazić używając tego słowa. To jest rzeczownik, <laughs> może być też przysłówek. Nie wchodźmy w to na razie. Natomiast często to zobaczycie. To le, pamiętajcie, jeżeli l z apostrofem przed on jest wyłącznie kosmetyczne, nie wprowadza żadnej dodatkowej jakiejś informacji. Okay? Quand est-ce que l'on ouvre ce magasin? Wcześniej w moich przykładach, jak cofniecie się do wcześniejszych slajdów, to zobaczycie, że ja tego nie robiłam tego łączenia. Może nieładnie, <laughs> może powinnam była to zrobić. W każdym razie nie zdziwcie się, jak to zobaczycie. No on dit d'éteindre des portables. No, czyli kto to może być? No, ktoś, kto tam zarządza danym wydarzeniem, prawda? Organizatorzy, no nie interesuje nas, kto to jest. Tak po prostu mówią, żeby to zrobić. Mówią jacyś oni, prawda? Tak, i teraz możemy też takim czymś wyrazić jakąś zasadę, ogólnie mówić jako wszyscy i wtedy na przykład to mogą być jakieś przysłowia, tak? On reconnaît l'arbre à ses fruits, tak? Kiedy możemy przetłumaczyć na się. Możemy powiedzieć plus on désire une chose, plus elle se fait attendre. Się pragnie. Jakby to nie jest ważne, kto konkretnie. Quand on est malade, on reste au lit. To już nie jest żadne tam przysłowie, no ale to taka zasada. No jak się jest chorym, to się powinno leżeć w łóżku. To się leży w łóżku. Eh? Również możemy używać tego na przykład wiadomo, od czasownika savoir, czyli wiedzieć. On sait où est le chat? On ne sait pas quand Claire arrive. Nie wiadomo tego. Wiadomo, nie wiadomo. Ouais? Są widać, coś widać, prawda? On voit bien où est le problème. Après la pluie, on voit un arc-en-ciel. Równie dobrze możemy powiedzieć, że dobrze widzimy, gdzie jest problem, albo po deszczu widzimy tęczę. Wszystko to, co powiemy, że jest się, się robi. Na przykład, jak się je. Comment on mange les escargots? On mange. Comment on dit, jak się mówi. Jak się mówi, jak się pisze, jak się wymawia, jak się to włącza i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to, co się, <laughs> tak, to będziemy tłumaczyć na to on.
Trzeba. Na trzeba mamy jeszcze inne wyrażenie, takie wyrażenie il faut, kiedy do niego dojdziemy. Natomiast tutaj też możemy powiedzieć on doit, czasownik trzeba, czasownik musieć. On doit travailler. No i też to jest takie bardzo, bardzo ogólne, tak? Że trzeba. Oczywiście możemy powiedzieć musimy pracować i to też będzie miało takie znaczenie, prawda? Takie ogólne. On doit manger pour vivre. Taka zasada, prawda? Można albo wolno coś zrobić, czasownik pouvoir tutaj przychodzi z pomocą, czyli na przykład on peut garer, czy można tutaj parkować, tak? On peut garer. On peut. On peut entrer? Tak? Można wejść? Czy mogę wejść? Nawet nie musimy powiedzieć, czy ja mogę wejść. Często tak się zwracamy do kogoś, prawda? Pukamy do drzwi i mówimy, czy można wejść. On peut entrer. I jak najbardziej osoba on przychodzi tu z pomocą.
Tout vous fait peur, n'est-ce pas? Parler à des gens, entrer dans un magasin, vivre, c'est ça?
Vous aussi?
Je le cache. On y arrive. J'ai une petite boutique.
Alors là, psychopathe, c'est Pompon. Non mais, Georgette, Georgette. Mais vous avez fini de les étouffer comme ça? Une femme, il faut que ça respire.
C'est ça, on commence par vouloir respirer, et puis après on veut changer d'air.
Ah bah oui, mais changer d'air, c'est salutaire.
C'est une bonne situation, ça, Scribe. Mais vous savez, moi je crois pas qu'il y ait de bonne ou de mauvaise situation. Moi, si je devais résumer ma vie aujourd'hui avec vous, je dirais que c'est d'abord des rencontres. Des gens qui m'ont tendu la main peut-être à un moment où je ne pouvais pas, où j'étais seul chez moi. Et c'est assez curieux de se dire que les hasards, les rencontres forgent une destinée. Parce que quand on a le goût de la chose, quand on a le goût de la chose bien faite, le beau geste, parfois on ne trouve pas l'interlocuteur en face, je dirais, le miroir qui vous aide à avancer. Alors ça n'est pas mon cas, comme je le disais.
Także podsumujmy, czego się dowiedzieliśmy. Zaimek osobowy on przybiera formę czasownika trzeciej osoby pojedynczej, tak jak il albo elle, ale nie przybiera jej znaczenia. To ważne. Czyli mówimy on va, on mange, on prend. Może oznaczać my. I tu musimy dostrajać wszystkie te formy, jakieś zaimki dzierżawcze, inne takie elementy. On, notre chien. Przymiotniki musimy tak uzgadniać do liczby mnogiej. On promène notre chien. Możemy powiedzieć to, że to jest ktoś, jacyś ludzie albo ktoś pojedynczy. On sonne à la porte. Albo jacyś ludzie, czyli on fait des travaux. Możemy zrobić wszyscy człowiek, ogólnie wyrażenie jakiejś zasady, on doit travailler i mamy całą listę fajnych widać, wiadomo, trzeba, można i tak dalej, i tak dalej. No, mam nadzieję, że to tak troszeczkę Wam wyjaśniło. <laughs> Mam nadzieję, że nie nagmatwałam dużo. Używajcie tego on sami, bo jak zaczniecie sami używać tego on, to zobaczycie, że zaczniecie słyszeć to, jak inni mówią. I nie dziwcie się, że osoby nous w języku mówionym i form do osoby nous praktycznie nie usłyszycie, jeśli nie jest to na przykład rozkaz. Tak? Do imperatywu, czyli trybu rozkazującego, jeszcze kiedyś dojdziemy. Zapraszam na kolejne materiały. A bientôt!